Siemanko, ja jestem Przemek, a te 9 sekretów, których nie wiesz o Garten of Banban 8 zmieni wszystko i nie spojrzysz już na tę grę tak samo. Gwarantuję ci to, bo jest to odcinek, na który wszyscy czekali. Dlatego podbij ten film tam na dole, żeby dotarł do wszystkich fanów Garten of Banban. Napisz także w komentarzu, czy wolisz Flambo, czy Banbana, a być może zgarniesz klucz do Garten of Banban. 1000 łapek w górę i 100 komentarzy i klucz leci do kogoś z was. A my jedziemy z tym śledziem. Jedno z najbardziej szokujących odkryć ma miejsce podczas naszej podróży pociągiem z Banbanem i Flambo. W połowie drogi pociąg nagle zatrzymuje się i podczas gdy Syringeon coś ogłasza, na ekranie pojawiają się zarysy postaci. Mamy Klawrenco, Miss Mimicker, tego śmiesznego grzybka, Warzacha, szeryfa Toadstera i jedną tajemniczą postać, której nie rozpoznaję. Jest to druga nieznana nam postać, która pojawia się w tym chapterze. To oznacza, że mamy już powoli zapowiadane, czego możemy spodziewać się w chapterze 9. Ich zapowiedzenie jest wstępem do tego, co nastąpi. Obrazy Brushisty, które są rozwieszone w tym korytarzu, to jest prawdziwa kopalnia ciekawostek i ukrytych smaczków. Na ścianie wisi 7 obrazów, a każdy z nich ma głębsze znaczenie. Omówimy sobie 3 najciekawsze. Pierwszy nawiązuje do dnia przyprowadzenia przyjaciela i przedstawia 6 oryginalnych maskotek wybranych na to wydarzenie. Jumbo Josh, Banban, Stinger Flynn, Banbalina, Ptakopila i Kapitan Fiddles. Dla zapominalskich w tym dniu, czyli dniu przyprowadzenia przyjaciela, chciano zaprezentować te 6 postaci wszystkim dzieciom, ich przyjaciołom, pracownikom i właścicielom firmy. Ale jako że eksperymenty nie były na to gotowe, to zaatakowały ludzi i jak to się wszystko skończyło, to już doskonale wiemy, bo ugrzęźliśmy w tym bagnie po uszy. Obraz numer 2 to Syringeon oraz Dadadoo trzymający w rękach karty z symbolem królestwa. Symbolizuje to ich współpracę, aby zdobyć władzę w przedszkolu Banban i to, że to oni rozdawali karty, czyli podejmowali decyzje zamiast królewny Bonseli. Kolejny z nich jest najmroczniejszy. Przedstawia on obywateli kłaniających się Syringeonowi, który i tak ma ich za nic, mimo że obywatele go uwielbiają. Teraz wiemy, że jego ego było tak wielkie, że kazał się wszystkim nazywać swoim ojcem.
Have a fantastic day! Father out.
To powiem wam, że dużo miał w takim układzie swoich dzieci. <laughs> To pokazuje, jakie intencje ma Syringeon i że chce wyłącznie swojego dobra, a wszystkich pozostałych ma za nic. Ale jest jeszcze jeden obraz, który jest zaskakująco emocjonalny. Widzimy na nim pełno zmutowanych postaci, a także samego Brushistę. Pierwszy raz widzimy go w całości. Jest to wygląd pierwotnego królestwa. Brushista namalował tutaj wszystkich, którzy byli ze sobą bardzo blisko, byli bardzo zżyci. Jednak w pewnym momencie wszystko się posypało jak domek z kart. I szczęśliwe królestwo zamieniło się w piekło, w którym to postanowiono obalić królewnę Bonselię.
Korytarz z obrazami prowadzi nas do wystawy przedmiotów z poprzednich chapterów Garten of Banban. Mamy na przykład figurkę Banbana i Banbaliny z chaptera drugiego, którą widzieliśmy na torcie. Jest sztylet ze zwiastunu Garten of Banban 8, którym była przebita mała maskotka Banbana. Mamy pilota, nawet naszego poczciwego drona, którego możemy nawet uruchomić. Oprócz tego bardzo ważny eksponat, czyli obroża elektryczna z Garten of Banban 7, która potrafi kontrolować zachowania postaci wbrew ich woli. I widzimy to nawet w tym chapterze, bo taką obrożę ma przykładowo Miss Mimicker. Wszystkie te przedmioty pełnią funkcję trofeów i są dowodem na to, że Syringeon obserwował wszystko i kolekcjonował fragmenty przeszłości jak trofea, które przypominały mu o jego wielkim sukcesie, bo miał takie wielkie ego. Gdy w końcu otworzymy szafę, w której ukrywa się Flambo, ujrzymy wiele rysunków, które on sam namalował. Flambo namalował wszystkich przyjaciół, których pamiętał z poprzedniego chaptera 0. Te rysunki są naprawdę bardzo ważne w całej tej układance. Możemy na nich zauważyć Jestera, Banbana, Nabnaba, ale jest też na przykład Banbalina, obok której zobaczysz serduszko. I aż do tego momentu myśleliśmy, że Banbalina jest wybranką Banbana, ale także wychodzi na to, że Flambo czuje do niej miętę, co w sumie starał się wykorzystać Syringeon. Szafa ujawnia nam także nową postać, której do tej pory nie widzieliśmy. Tylko jest jeden problem. Totalnie nie wiem, kto to jest. Trochę przypomina Banbana, ale to nie jest on. A wy jak myślicie, kim jest ta postać? Napiszcie w komentarzu. Jedna z ostatnich scen jest mega mocna. Kiedy Banban pokonuje Syringeona, wielu z was mogło umknąć to, że w oddali czai się niania. Nie rusza się, nie mówi, ona po prostu stoi i wszystko obserwuje. Ostatni raz widzieliśmy ją w Garten of Banban 6, ale jej nagłego powrotu chyba nikt się nie spodziewał. Wygląda to na jakiegoś glitcha, ale to nie jest żaden glitch. Wygląda to tak, jakby otworzyła w tym momencie jakiś inny świat. Twórcy wyraźnie nam sugerują, że to, co się dzieje, ma z nią coś wspólnego. I myślę, że może odegrać ona kluczową rolę w Garten of Banban 9. Dlatego jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych informacji, to zostaw suba z dzwoneczkiem i lajka, a my lecimy dalej. Po pokonaniu Miss Mimicker na ziemi widzimy pewną wiadomość, która brzmi: obserwuję z góry. Większość graczy to ignorowała, ale jeżeli skierujesz kamerę w górę, to zobaczysz go, wielkiego Nabnaba. Zastanawiające jest to, że on nic nie robi, nie atakuje, nie porusza się, tylko patrzy swoimi wielkimi oczami. To tylko krótki moment, ale jeden z najstraszniejszych w tej całej grze. To dowodzi, że historia Nabnaba jeszcze się nie skończyła i że twórcy przygotowywują go do znacznie większej roli, którą odegra w Garten of Banban 9.
W jednym z pomieszczeń dokonałem kolejnego ciekawego odkrycia. Na pewno pamiętacie te małe homary, które podążały w pewnym momencie za nami krok w krok. Jeżeli dobrze się rozejrzymy, to zobaczymy grafikę, która potwierdza, że należą one do Klawrenco. Być może Klawrenco jest dobrą postacią, tak jak jego dzieci, w sumie one nas nie atakowały, ale przez obrożę, która kontroluje go, jest naszym wrogiem. Czyli co, w kolejnym chapterze Klawrenco to nasz przyjaciel? <laughs> Już kolejny? Kiedy zaczynamy ciężką pracę w kamieniołomach, to możemy spotkać Stinger Flynna, ale jest on o wiele mniejszy niż wcześniej. Ma wielkość mandarynki i w sumie wygląda jak mandarynka. Ale dlaczego on jest taki mały? Jeżeli przyjrzysz się uważnie Stinger Flynnowi, to zobaczysz, że ma on dziurę w głowie. Biedny Stingerek. Jak wiemy, powodem, przez który Stinger Flynn robi się gigantyczny, jest Żiwenium. Gdy je zażyje, rośnie do gigantycznych rozmiarów. A w poprzednim chapterze doznał pewnego rodzaju obrażeń, które sprawiły, że wygląda jak jakaś mała meduza. Utrzymuje tę wielkość, a raczej małość, hehe, przez cały rozdział 8 i możliwe, że utrzyma ją do ostatniego chaptera. Na dodatek ludzie nie zdają sobie często sprawy, że Stinger Flynn miał tę samą czarną dziurę już wcześniej w rozdziale trzecim. Ach, te piękne czasy. To, że w każdym Garten of Banban mamy jakieś ukryte pomieszczenia, to jest pewne jak 2 razy 2 i tego nie muszę nikomu mówić. Skupimy się na postaci, której zapowiedź pojawiła się w tym pomieszczeniu. Oni Baloni, bo tak się nazywa, wygląda troszkę dziwnie. Ma brzuch wielki jak balon, a jej cytat to: im większy mój brzuch, tym większe moje przytulasy. Z tymi przytulasami to kojarzy mi się trochę Huggy Wuggy, który też miał nas przytulać, ale on akurat przytulał trochę za mocno, <laughs> więc jestem tutaj trochę ostrożny. Czy Oni Baloni też będzie taki sam? Nie sądzę, tym bardziej, że na tablicy obok widzimy, że został stworzony przy pomocy fal genetycznych i ma bezpośrednie powiązania z królewną Bonselią, która przecież była dobra. Czy Oni Baloni jest odpowiedzią na nasze wszystkie pytania? Czy on zakończy ten cały bałagan w przedszkolu Banban? Może tak być, bo jeszcze więcej dowiadujemy się, gdy włączymy telewizor. Tam widzimy, że wszystko zostanie odkryte. Wydaje mi się, że Oni Baloni będzie kolejną bardzo ważną postacią w tej układance. Ty także bądź ważną postacią i obejrzyj te dwa filmy.